Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Ciacho i chciałbym wam was się zapytać taką rzecz. Czy graliście kiedyś takiego starego Minecrafta, Minecrafta Clasic i tak dalej? Jeżeli nie, a chcecie, to macie teraz okazję. Jak? Już wam tłumaczę. Wchodzicie sobie na stronkę minecraft kropka net, tutaj na oficjalną stronę Minecraft i schodzicie na dół. Proszę bardzo, klikacie sobie tutaj i tutaj. I w waszej przeglądarce, proszę bardzo, co się stało. Macie normalnego Minecrafta, takiego starego Minecrafta Clasic, sterowanie W S A D i sterowanie spacją skaczecie. Tutaj R się możecie cofnąć tam, gdzie się odrodziliście na przykład. No i tak. No i tutaj sobie podajecie nick, tam widzieliście. I możecie sobie grać. A co najfajniejsze, po wyjściu z gry wszystko, co zbudujecie, wam się zapisze. Zobaczcie, ja tutaj zbudowałem sobie. Zaraz wam powiem jeszcze sterowanie. O nie, jak to się niszczyło. Nie, chwilę. Tak, tak ok, i tak, ok. Pokażę wam parkura, takiego kiepskiego, ale co tu od takiej starej wersji dużo wy-, wymagać. No i coś takiego tutaj zbudowałem. Tutaj będę budował domek. Są już kontury. Akurat mgła wyszła teraz. E, no i tutaj macie kontury domku. Możemy i tak. Prawym przyciskiem klikacie, jak sobie wybierzecie blok i jak jest coś takiego, to lewym stawiacie. I już. Jak chcecie wyjść z opcji budowania, to klikacie ponownie prawy. I już. Teraz możecie środkowym niszczyć. Sterowanie dziwne. Wiem, w starych wersjach było inaczej, ale coś takiego, co tu się zrobiło, żeby tu nie wpaść, sobie tutaj może lepiej postawię. No i coś takiego tutaj mamy. Takie fajne coś. I tak, to jest całkowicie darmowe. Możecie sobie popróbować. Według mnie warto, bo co najfajniejsze, jak z tego wyjdziecie,